Ty. Ej, ty. Zakładaj buty, zostaw telefon, chodź ze mną. Pobiegamy.
Są wokół. Będę walczył o uznanie za to, co dziś dla was robię. A jak to zamierzam zrobić, teraz chętnie wam opowiem. Będę walczył samym sobą, będę kroczył po wygraną. Będę lepszą wersją siebie, choć już nieraz mnie skreślano. Będę panem swego życia, bo to ja dziś decyduję. Bo wiara we własne siły to jest coś, co motywuje. Będę teraz robił wszystko, na co tylko mam ochotę. Nie zamierzam już rozmyślać o tym, co się stanie potem. Już wystarczy udawania i bycia sztuczną osobą. Teraz nadszedł czas na zmiany, teraz będę w końcu sobą. Będę walczył i nie poddam się. Będę walczył i złamiecie mnie. Będę walczył, bo nadszedł mój czas. Będę walczył, jak nie wierzysz, to patrz. Będę znowu tym chłopakiem.